Pozytywne. To stwarza w podświadomości rewelacyjny mechanizm polegający na tym, że jeżeli wprogramujecie to, to ona, jeżeli te zmiany będą miały zajść w stronę pozytywną, ona do nich dopuści. Ale jeżeli na przykład te zmiany miałyby wam przynieść coś niekorzystnego, ona je zablokuje. To jest rewelacyjny mechanizm, kochani. Naprawdę, jeżeli to jest dobrze zaprogramowane w podświadomości, niezwykle trudno jest popełniać błędy. Trzeba się jeszcze to tylko umieć poddać temu, prawda? Jeżeli coś idzie nie tak, to trzeba się zastanowić dlaczego, bo może być tak, że właśnie podświadomość blokuje to, bo na przykład jest to niekorzystne. Może tak być. Czasem jest to efekt naszych wywałek, naszych gdzieś tam, prawda, ograniczeń, jak to mówią, ale czasem może być tak właśnie, że podświadomość to blokuje, bo skoro się otwieramy na pozytywne zmiany, a to, co chcemy wprowadzić, może nie do końca być dla nas pozytywne, no to po prostu w tym momencie podświadomość to blokuje, utrudnia nam drogę do tego. Z reguły to jest tak, że w czasie samego utrudnienia to się denerwujemy. Czemu tak, a nie inaczej, prawda? Ja chcę tak, tak ma być, czemu nam nie idzie? Mija trochę czasu, okazuje się, żebyśmy na tym wyszli jak Zabłocki na mydle, prawda? Potem jest, o Jezu, jak dobrze, że ja tego nie zrobiłem, nie? Bo by była heca. Ale często dopiero potem to wyłapujemy, nie? Że dobrze się stało, że się nic nie stało, nie? Natomiast jeżeli nauczymy się tutaj ufać, nauczymy się poddawać temu nurtowi, to będziemy umieli to wyczuć od razu, że jeżeli będziemy umieli wyczuć siebie, kiedy wynika coś z ograniczeń, które są w podświadomości, a kiedy po prostu ona coś blokuje, bo jest niekorzystne i koniec, nie? Także jeżeli będziecie pracować nad zmianami, jeżeli będziecie cokolwiek robić, zawsze dodawajcie sobie pozytywne zmiany. Otwieram się na pozytywne, zasługuję i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie ma być to słowo pozytywne. Ma być podświadomość nauczona, że jeżeli zmiany, to tylko takie albo żadne.
Może być korzystne.
Może być korzystne. Wszelkie słowa, które wyrażają pozytyw. Jednym z podstawowych lęków ludzi, którzy boją się zmian, jest to, że nigdy nie wiedzą, czy te zmiany będą na lepsze, czy na gorsze. I często jest taki lęk. A może jednak na tym skorzystam, a może jednak na tym stracę. A może to jest dobry ruch, a może jednak niedobry, może stanie się coś złego. Może ja na tym wyjdę dobrze, a może ja na tym wyjdę źle. Nie są w stanie tego przewidzieć, bo na przykład są sytuacje, gdzie nie ma możliwości przewidzenia pewnych rzeczy. I tutaj na przykład to przeafirmowanie tego, przepracowanie tego jest bardzo ważne, kochani, ponieważ jakby z góry jakby ustala nam kierunek zmian, jest tylko jeden albo żaden.
Natomiast faktem jest, że ten lęk i ta niepewność, czy zmiany będą na lepsze i na gorsze, jest i tak do przepracowania, ponieważ oczywiście wynika to z lęków. Wynika to z bardzo dużych lęków, że nie można czegoś przewidzieć, a trzeba podjąć jakieś decyzje, prawda? Oczywiście na przykład kolejnym takim bardzo ważnym do przepracowania utrudnieniem jest tutaj na przykład czarnowictwo. Niektórzy ludzie żyją w takim, prawda, zdolności czarnowidzenia, czyli widzą wszystko w ciemnych barwach. Jeżeli cokolwiek ma nastąpić, prawda, jakąkolwiek decyzję mają podjąć, to przede wszystkim widzą na początku same najgorsze scenariusze, co się potencjalnie najgorszego złego może wydarzyć i z tego pułapu oceniają całą sytuację. No, chyba nie ma nic gorszego w tym momencie, bo to jest po prostu motor do napędów wszelkich lęków, prawda, wszelkich lękotwórczych emocji, wszelkich stresów, napięć, prawda. Czarnowictwo po prostu napędza wszystko, co najgorsze. Niestety są tacy ludzie, którzy oceniają sytuację zawsze z najgorszej perspektywy. Wyłapują wszystkie najczarniejsze rzeczy i na tej podstawie osądzają. Warto, nie warto, warto, nie warto, prawda? Niektórzy tak daleko, że nawet nie widzą, że istnieje jeszcze jakaś pozytywna strona, nie? Dla nich to jest tak dalekie obce, jak dla nas, nie wiem, gwiazdy na przykład, nie? Wiemy, że istnieją, ale czy bliżej coś podejść, czy coś, to jest trudne, wręcz niemożliwe, prawda? Czarnowictwo niestety ciągle gdzieś tam powoduje, że widzimy wszystko w czarnych kolorach, czarnych barwach, w takich scenariuszach bardzo krytycznych, bardzo, bardzo ciemnych, bardzo negatywnych. Bardzo często właśnie widzenie rzeczywistości w ten sposób po pierwsze hamuje nas w rozwoju z racji tego, że z reguły budzi to lęki, wtedy dochodzimy do wniosku, że najlepiej nic nie robić, prawda, bo tak najbezpieczniej. Choć takie decyzje budzą w nas po jakimś czasie frustrację i niezadowolenie. Z drugiej strony, jeżeli umysł jest dobrze kreatywny, a świetnie się koncentrujemy na tych negatywach, zaczynamy je przyciągać. Zaczynamy je przyciągać i one się zaczynają materializować i potwierdzać w naszym życiu. Bo sobie w końcu coś zmaterializujemy. I potem jest, no tak, no miałem rację, prawda? Czułem, że miałem rację. No tak, tylko to jest, znowu trzeba przypomnieć tutaj, to jest jego racja. Rozumiecie? Racja jest tutaj pojęciem bardzo względnym, będę wam to też przypominać. Tak naprawdę nie ma jednolitej racji. Może można powiedzieć, że jednolitą racją jest to, że każdy kreuje rzeczywistość na miarę własnych wyobrażeń. Natomiast każdy umysł jest indywidualny, bo nie ma dwóch takich samych umysłów na tym samym poziomie, dokładnie z tą samą zawartością. Nie ma czegoś takiego. Dlatego w sumie każdy jest na swój sposób indywidualny.
I trzeba się tutaj do tej indywidualności powolutku przyzwyczajać. Z czasem zauważycie, że to jest zbawienne móc kreować sobie i wyobrażać to, co sami chcemy, bez względu na to, co się dzieje wokół nas. Nawet jeżeli byście mieli być jedynymi szczęśliwymi w całym mieście, w którym żyjecie, jedynymi optymistami w tym mieście, jedynymi bogaczami w tym mieście, jedynymi, nie wiem, ludźmi, którym się udało w życiu, macie do tego prawo. Każdy sam wybiera. Wy wybraliście tak, jak nie wiem, reszta miasta chce żyć inaczej, proszę bardzo, pozwolić im na to jak najbardziej, ale wy macie prawo żyć tak, jak wy chcecie. To jest też kolejny bardzo ważny element, kochani, związany z wprowadzaniem zmian. Musicie sobie uświadomić wasze prawo do tego, że macie prawo robić, co chcecie tak naprawdę. Prawo wolności jest to prawo, które zostało nam dane przy, jak to nazywają, w akcie stworzenia, chociaż nie wiem, czy to jest dobre określenie, ale jest to coś, co dostaliśmy, prawda, że tak powiem odgórnie. Mamy prawo wybierać. Choć każdy wybór niesie za sobą pewne konsekwencje, ale mamy prawo wybierać. Możemy robić, co naprawdę chcemy. Natomiast nie robimy tego. Wielu ludzi tego nie robi z racji tego, że czują się skrępowani różnymi wyobrażeniami, różnymi przekonaniami, różnymi emocjami, które krępują, zniewalają, prawda? I ich wybór jest ograniczony do właściwie tych emocji, tych przekonań. Tu już w zasadzie nie można mówić o jakimś tam prawie wolności, bo tak naprawdę z niego nie korzystamy w tym momencie. Macie prawo wprowadzać zmiany w swoim życiu, jakie chcecie. Nawet jeżeli inni ludzie będą wam mówić, że cierpią z tego powodu, że są niezadowoleni z tego powodu, że nie wiem, wykańczacie ich tym. Jeżeli tylko kierujecie się zasadą najwyższego dobra i czujecie, że to, co robicie, jest słuszne, że no nie jest to jakieś tam celowe działanie przeciwko komuś przykładowo, jak najbardziej jest to w porządku. Ważne jest tylko to, żebyście się wyczuli z tym w porządku, bo to jest taki też ważny element. Jeżeli robicie rzecz, która jest ok, a dacie się wpędzić w poczucie winy, przegraliście. Jeżeli robicie rzecz, która jest ok, a czujecie się z nią niewinnie i w porządku i robicie ją dalej, wygraliście. Bo już nic was po prostu nie zbije z właściwego tropu i osiągniecie cel, zrealizujecie go do samego końca. Niektórzy z was już mieli tą świetną okazję, niektórzy może będą mieli, niektórzy może nie będą mieli, to zależy. Ale może spotykaliście się już z takimi sytuacjami, gdzie na przykład, zwłaszcza jak żyliście w domach przykładowo, w domach, w otoczeniu, gdzie byli jacyś dominatorzy nad wami, a przez rozwój duchowy zaczęliście się uniezależniać, nabierać siły, mocy i zaczęliście powolutku, co prawda, ale żyć po swojemu. Jak reaguje wtedy dominator?
Szlag go trafia na miejscu.
<laughs> Dokładnie. Najpierw szlag go trafia. Czeka na efekt, prawda? No zawsze jest nauczony, że przecież no jak wpadł w wściekłość i zaczął szumieć i szaleć, no to działało, nie? Wzbudzał lęk.